Zdradzicie? Zdradzicie? Nie, bo to jest dobra historia, no więc nie ma się tutaj co, wiesz, jakby nie ma tego co ukrywać.
Nie, to zbyt długo historia, żeby ją przedstawić w telewizji.
Nie no, ja jestem mistrzem syntezy.
Nie da się.
Bartosz zobaczył Magdę w pociągu, tak?
Tak.
Dokładnie.
Dotarł do niej do przedziału.
Uciekała mi przez przedziały.
Nie, no i już widzisz, już wszystko pomyliłaś.
Już skłamałem?
Mistrzów syntezy. <laughs> Było tak, że Bartek zobaczył mnie, postanowił mnie śledzić, ale mu uciekłam.
Aha.
Znaczy nie, że...
Nie wiedziałaś, że on cię śledzi.
Nie wiedziałam, że mnie śledzi. I 3 dni później spotkaliśmy się ponownie na jakimś przypadkowym dworcu.
W Bydgoszczy.
Tak.
I już wtedy było wiadomo, że to jest właśnie to. Ja jestem mistrzem syntezy, ale nie jestem prawdomówny. <laughs> No to słuchajcie, znaczy po pierwsze ślub na dworcu i wiadomo, że kolej transsyberyjska, są fantastyczne pociągi w Kanadzie, jest też BAM, taka północno-syberyjska kolej. Te pociągi widocznie są wam pisane. Patrzcie, wszyscy narzekają na polskie koleje, a tam może się spełnić miłość i największe szczęście w życiu.
Tak, jadąc tutaj mieliśmy miejsce stojące w PKP, było bardzo uroczo.
A my, może jakieś krzesełko? Czy chcecie teraz krzesełka?
Jak wygramy 50 tysięcy, na pewno będziemy mieli jakieś krzesełko.
Dziękuję, postoimy.
Wykupicie sobie cały przedział. I wtedy już nikt nie będzie wam zawracał głowy, a na pewno nie ja. No chyba, że dowiem się w jakim pociągu i tam hello, to ja, wasz prowadzący. Kiedy ślub? O.